Różnice kulturowe. Była kiedyś taka sytuacja w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, gdzie zastanawialiśmy się, czy szejk poda mi rękę.
Okej.
Faktycznie pamiętam wtedy, że to wszystko było takie dziwne w większości, no bo w większości to byli sami mężczyźni i tak naprawdę na sali, pamiętam, byłam ja i była jeszcze jedna kobieta na 80 osób.
Mhm.
I faktycznie zastanawialiśmy się wszyscy, czy jak ten szejk wejdzie, bo wszyscy na niego czekali, czy poda mi rękę, czy przywita się, bo emirat na przykład Szardża jest emiratem bardzo restrykcyjnym, tak?
Mhm.
W Dubaju jest zupełnie inaczej, bo to jest w ogóle najbardziej turystyczny emirat, mamy Abu Dhabi, to też w Emiratach bardzo wszystko się zmienia, ale właśnie Szardża słynie z tego, że no jednak ta rola kobiety jest umniejszona, tak, dokładnie, ale mówię, to też się zmienia i tu faktycznie zastanawialiśmy się, czy poda mi rękę, czy podejdzie, czy podał.
No tak. Jest umniejszona, no. Z uwagi na ich kulturę. Mhm. I co, podał? Podał.
Podał. Gdzie wręcz było nie, no jak nie poda mi ręki, to nie rozmawiamy z nimi, nie współpracujemy.
<laughs> Ale jednak ta polska kultura też silna.
I czasem tak.